Drodzy Państwo, gmina Janowiec ma dwóch radnych powiatowych. Przez ostatnią kadencję radni otrzymali z tytułu diet ponad 140 tysięcy złotych. Moja opinia jest taka, że nie zrobili dla dobra mieszkańców ani powiatu nic dobrego, a doszło jednak do kompromitacji, bo na jednej sesji budżetowej, gdzie były środki przeznaczone na drogi na terenie gminy Janowca, nie wiedzieli, ile tych środków było przeznaczone, gdzie 2 dni wcześniej mieli sesję Rady Powiatu i nie wiedzieli nawet, nad czym głosowali. Ja uważam, że tacy radni nie powinni zasiadać i udawać, że coś robią dla społeczeństwa. Drodzy Państwo, ten piękny budynek, to Ośrodek Zdrowia w Janowcu, został pozyskany przez gminę od powiatu, został wyremontowany za ponad 1 000 000 złotych, a radni powiatowi chcieli doprowadzić do wartości 54 tysiące tak pięknego, wykończonego budynku. Ja uważam, że to jest skandal, że tacy ludzie nie powinni zasiadać w radach powiatu czy gminy. Zobaczcie Państwo, to jest droga powiatowa, uszkodzona po powodzi w 2010 roku. Radni nie zrobili ku temu nic, nie pozyskali nawet złotówki po uszkodzeniach powodziowych. Z informacji wiem, że ponad 80 milionów złotych na uszkodzenia popowodziowe pozyskały powiaty lubelski, opolski i kraśnicki. A nasi radni po prostu zajmują się chyba tylko tym, że jak zbliżają się wybory, starają się, czynią starania, aby być na pierwszych pozycjach na swoich listach. Drodzy Państwo, jak chcecie wreszcie mieć radnego powiatowego, który odda swój wolny czas, całe serce włoży w dobro wszystkich mieszkańców gminy Janowiec i całego powiatu, głosujcie Państwo na mnie.